Cypr znowu przeżywa boom gospodarczy. Kryzys finansowy z 2013 roku odszedł w niepamięć. W mieście portowym Limassol jak grzyby po deszczu rosną drogie apartamentowce. Dziś nieruchomości cieszą się tu szczególnym wzięciem, zwłaszcza wśród inwestorów spoza Unii Europejskiej. Obecnie co czwarty mieszkaniec Limassol to Rosjanin. Cypr kusi unijnym paszportem. Żeby go dostać, wystarczy złożyć wizytę w biurze doradcy finansowego, który załatwi formalności. I mały drobiazg. Trzeba jeszcze zainwestować 2 miliony euro w jakąś luksusową nieruchomość. To wszystko.
You don't have to know political situation and to give some exams.
Nikt nie odpytuje z historii kraju czy wiedzy o społeczeństwie. Paszport można dostać bardzo łatwo. Nie trzeba tutaj nawet mieszkać, żeby dostać paszport, z którym można podróżować bez wizy do 154 państw świata.
It's very simple to acquire the passport, and you don't have to live here permanently.
Złote paszporty dla bogatych Rosjan i Arabów. Cypryjskie władze często były za to krytykowane w Unii Europejskiej. Jednak odpowiedzialny za inwestycje minister finansów broni się, że chodzi jak dotąd o jedynie 500 osób.
Scrutiny and background checks.
Tych 500 osób zostało dodatkowo solidnie prześwietlonych przez władze pod kątem ich wiarygodności.
If there are any suggestions, if we take the course to
Ale jeśli są inne propozycje, jak moglibyśmy może wspólnie ustanowić zasady tego typu programów inwestycyjnych, to proszę bardzo, zawsze jesteśmy otwarci na dyskusję.
jointly establish rules regarding not only investment, but also other reasons also, we would be absolutely willing to engage in such a discussion.
Złote paszporty, powiązane z handlem luksusowymi nieruchomościami, na samym Cyprze także wywołują kontrowersje. Brakuje przejrzystości, twierdzą krytycy. Poza tym krajowi oligarchowie stają się coraz bogatsi. Jednym z nich jest Janis Misirlis, szwagier cypryjskiego prezydenta, który w Limassol buduje wielki apartamentowiec. Mieszkanie na wyższym piętrze kosztuje 2 miliony euro. To, że gratisem dla inwestora jest paszport, przedsiębiorca uważa za uzasadnione.
A big number is our Middle East friends, Middle East and GCC countries, Israel,
Wielu moich klientów pochodzi z Bliskiego Wschodu, m.in. z Izraela, z krajów azjatyckich, a także z Rosji.
Asians, and Russians.
5 do 6% klientów decyduje się na ten interes ze względu na paszport, ale wycofanie się z tego miałoby oczywiście negatywny wpływ także na nasz biznes.
5 or 6% dependency on this program. Again, if you take away any niche market from any market, it's going to have some negative impact.
Rosjanie nie chcą z nami rozmawiać na temat swojego nowego paszportu. Irina też wie, że wielu z jej klientów decyduje się na inwestycje w nieruchomości raczej nie ze względu na piękno Cypru.
He have his return of 5% per year, and in 5 years' time he can sell out his investment.
Inwestor zarabia na nieruchomości 5% rocznie i po 5 latach może ją odsprzedać, a do tego zyskuje cypryjskie obywatelstwo.
To atrakcyjna oferta, dlatego cypryjscy doradcy finansowi na całym świecie reklamują swój model biznesowy. Unijne obywatelstwo w 3 miesiące, dla bogatych, w przenośni dosłownie jak w banku.